Siema, siema. Parę rymów z kuchni. Stare wakacje. Weź nie spuchnij. Dobra, jedziemy, freestyle, tu się zaczyna. Człowieku, jaka jest, wiesz, twoja mina. Znowu ten starszy pan tutaj rapuje, a może myślisz, że po prostu źle się czuję. Nic nie szkodzi, ja choruję, moja dusza. Ale Pan Bóg dzisiaj mną tu porusza, jak wiatr. Porusza, wiesz, ej, drzewami. Słuchaj tego zawsze, nie tylko czasami. Bóg cię kocha. Tęskni, człowieku, ej, nie bądź proszę letni. Letni może być deser lub zupa. Dzisiaj, wiesz, może rżnę trochę głupa, ale nic nie szkodzi, to jest, wiesz, w słusznej sprawie. Nie bądźmy dumni, jak dumne są pawie, ale bądźmy dzisiaj trochę pokorni. Człowieku, tacy spokojni, przezorni. Wszystko będzie dobrze, wyluzuj proszę się. Ale nie miej innego na dnie, nie pluj dzisiaj na brata, nie obrażaj go! Tylko dlatego, że inne ma przekonania. Człowieku, proszę, odejdź też od chlania. Wszystko, wiesz, do nas się lepia, ale nic nie szkodzi. Bóg to sprawa ważna, by ci nie uciekła, by ci nie uciekła. Tak, ej dziewczyno, szukasz księcia? Wiele dziewczyn jest dzisiaj do wzięcia. Chłopak pięknie się ubierze, powie, że cię kocha, wiesz, naprawdę szczerze, a potem zdradzi w lewo, w prawo. Jak się czujesz? Wcale nie jest klawo, a więc szukaj księcia, księcia z bajki, który ma Biblię zamiast fajki. Dokładnie tak. Ej chłopaku, nie szukaj jakiegoś gangsterskiego szlaku. Bądź dzisiaj radosnym rycerzem, MacGyverem, kim jeszcze, kimkolwiek. Możesz jeździć rowerem i być MacGyverem. I na nodze jeździć w pełnej załodze. Możesz stać też twardo, wiesz, na podłodze. Ale nigdy nie czyń wrodze, wrodze, a raczej może, wiesz, wrogo. Ja tutaj mówię, to nie wyspa Togo, ale Katowice i moja kuchnia piękna. Bóg dzisiaj działa i marzenie moje spełnia. Wiesz jakie? Mam dom, żonę i rodzinę. Pan Bóg dzisiaj działa, jestem jego synek. I powiem tobie jedno, że dzisiaj Jezus jest sprawą odpowiednią, On wszystko naprawi, ty nie umiesz, ale wiesz, On dzisiaj działa i w sumie powiem ci, że decyzja 12 lat temu to najlepsza, że wszedłem do kościoła, On mnie tam zawołał i dzisiaj też woła. Dzięki niemu stawiam dziś wszystkiemu czoła, chociaż upadam. Jestem często pełny lęku, ale wtedy czuję trochę, wiesz, jego dźwięku. I tego tobie też życzę. Udanych wakacji, byku! Z Bogiem!